A.
Przygotujcie się jak trzeba, niedługo ruszamy.
Aj, minęło gościa o milimetry.
No poczekamy, nie? Zobaczymy, bo znowu nas wrzuci w to.
Mi w
O, jest
Tak, chyba poczekamy aż...
ogóle
chłopaki lecą.
Tak, poczekajmy, aż rozpocznie mecz.
Ja mam ping 180.
To i tak jest dobrze, kurwa, bo mi to wygląda na 999 plus, kurwa.
To odliczanie mi znika. Nie widzę, ile jest nawet.
Znika... Te sekundy idą 3 razy wolniej niż normalnie. Haha, drugi kill. I to headshot z head glitcha, kurwa. Cheaty działają nawet 5 klatka na sekundę.
O, już nie laguje.
Ej, dwa granaty lecą, kurwa.
Helikopterem nie... A nie laguje.
No ale lecisz jak, kurwa.
No to...
<laughs>
Tak gówno.
Widzisz, że nie mogę w ciebie trafić, kurwa.
Widzisz, jak dobrze latam?
No widzę, góra, dół, góra, dół, kurwa, nagle. <laughs>
20 sekund.
Przez 20 sekund mamy na myśli 2 minuty, nie? Bo poprzednie 20 sekund trwały 2 minuty.
19.
Ej, no właśnie.
19. <laughs> Znaczy, musimy to zostać i rozgrzać ten...
18.
A potem wyjść. Chyba że wszyscy wyjdą z tego lobby i wygramy po prostu.
Wyskocz stąd, kurwa, też.
Nie laguje.
O. To jak nie robię?
Mi jeszcze laguje.
A dobra. Kurde, żeś powiedział i zaczęło lagować. A już leciałem ładnie.
Ja prowadzę. Zamknij pasy.
No to taki cheater na lagach to co? To nie trafi?
Skakujesz, Madi? Ej, gdzie ty jesteś?
Ja
Tu. Kurwa, byłem. Ej, byłem już 3 razy koło ciebie.
Wróg pojawił się w okolicy.
sobie neta przeglądam, odpowiedzcie, jak będzie już.
Ej, 9 osób zostało tylko, nie? Więc wygrajmy to. 4 osoby.
Dwie osoby, jest jeden zespół.
Ej, tylko my. Tylko my.
Tylko my zostaliśmy.
No
Tylko ten...
Ej, to co, wystartujemy i od razu wygraliśmy?
jeden to grać.
Zobaczymy, zobaczymy. Może być potem odliczanie 60 sekund.
No ale to... Ktoś się jeszcze dołączy pewnie. Dowalą nam kogoś. Za wolno ten czas leci.
Dość już tej rozgrzewki. Przygotuj się. Ruszasz do Warzone.
O.
Ej, nie, odpala grę, kurwa.
To będziemy wszyscy przeciwko siebie.
I przegramy, bo się rozbijemy o ziemię, kurwa.
Tutaj właśnie spadochronę tworzyć, spadochronę tworzyć.
Co?
Chociaż jeden musi przeżyć.
No. No i...
Ej, to będzie trzeci win z rzędu, nie? Nie, prawie. Tam jedną teraz przegraliśmy. Dobra.
Tańczy przedtem.
Ja mam czarny ekran, jakby to co.
Ja też.
Ja też.
Jesteśmy wierni.
O, jest. Lecę.
I normalnie, aktywnie.
Ej.
Ale to
O
To nie będzie
jest
No nie
komputer, nie?
nie, jednak nie.
normalnie.
Jednak nie.
Bo ja już widzę...
Siedzę w twoim brzuchu.
Widzę wasze zęby.
A ja was przekroczę?
Ej, ale jak to...
Chyba wątrobę czyjąś widziałem.
Ej, jest, zaraz wylecimy. Zaraz będzie można skakać. Bo widzę, jak idzie Polina w slow motion.
Slow mo wjechało, no. Ja już duszę na spacer, na wszelki wypadek.
Ja chciałem do 23 jeszcze jedną rozgrywkę rozegrać, nie? W tym tempie nie wiem, czy dam radę.
No my już możemy dawno wyskakiwać, a nie możemy, to zaraz wylecimy poza strefę i zginiemy.
Ej, wróg podda się za 7 sekund, coś tu jest takiego, 6.
Tak, tak, no właśnie powiedziałem, że powinno być...
No ja nie mogę wyskoczyć nawet.
I czy zwycięstwo.
A już dawno lecimy, nie? Więc
Już jesteśmy w Verdańsku, kurwa.
Porządna robota, tak to się robi.
wygraliśmy. <laughs>
Nie wychodząc z samolotu, kurwa. GG, guys.
No idzie, idzie, idzie na grupę, idzie na grupę.
No, ale ja jeszcze lecę, nie?
Best win ever.
Ja też jeszcze lecę, no.
No, bo chyba możemy wyskoczyć.
Ej, czekaj.
Chociaż nie bardzo. Możecie wyskoczyć. O, już wygraliśmy.
Nawet powinniśmy w tym helikopterze wylądować teraz. I polecieć.